Hej siemaneczko, witajcie moi kochani widzowie, z tej strony oczywiście Patryk, taksi Z R T Malinowski, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Za trzydzieści sekund zastartuje już War Day, słuchajcie, dlatego będziemy walczyć walki klanowe, Clan Wars, kochani. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli materiał wam się spodoba. E, dziękuję serdecznie Wackowi, słuchajcie, z gildii, generalnie wszystkim, którzy e, po prostu e, dawali propozycje na deki. Nasz deck prezentuje się następująco. Tak jak mówię, łapeczka w górę, zapraszam na G dwa A z kodzikiem Z R T, na koszulki gamingowe kropka p l, no i zaczynamy. Intro proszę. Hej, chcesz być na bieżąco? To uderz w dzwona! Dobra, już tylko sekunda. Pyk, słuchajcie, mamy to. Searching for Clans, czyli słuchajcie, szukamy wszystkich klanów, które w tym momencie, podobnie jak my, e, po prostu czekają. O, widzę tutaj jakaś Brazyliana nam przyjechała. Dobry, dobry. Dobra, searching for clans. Okej, czyli, o dobra, widzę, że tutaj już przyjeżdżają. Zobaczcie, e, czy będą cztery klany? Czy cztery klany będą? Patrzcie. Tak, War Day, słuchajcie, jest. Jest War Deck, oczywiście. I tutaj jeszcze jakieś um, War Deck. Dobra, Final Battle. Battle, dobra. Bijemy się, mordeczki, bijemy się. U, obym to wygrał, obym tego nie spierniczył. No dobrze, widzę, że tutaj dobiera w miarę po e, puszkach, okej. Um, dobra, ja zacznę może spokojnie mini peczunią. Oj, tutaj koleżka będzie, będzie mi spamował. No dobrze, no dobrze, powolutku, powolutku. To mini peczunia nic nie zrobi pewnie, chociaż nie, zaatakuje raz. Dobra. Okej, chociaż tyle. E, czy by to robić na dwa T? Chyba, chyba nie. Dobra. Pomagamy, pomagamy, pomagamy. No i myślę, że słuchajcie... Nie, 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 dobra, nie rzucę tutaj tego. Dobra. No trzeba powolutku, słuchajcie, trzeba bardzo opanowanie to grać. No i tak oczywiście postaram się zagrać. E, chyba już ten nie... Co zrobił jeszcze? Zdążył? What? Dobra, dawaj, sieknij. No, co? Zdążył? Ła? Ła? Dobra, ale raz zaatakuje, co? Nawet dwa może. Nie, raz. Dobrze, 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 dobrze. Ale kolega tutaj na razie na wygranej pozycji. Może słuchajcie, zaczniemy Mega Knightem z tyłu. I według mnie to jest dobra, dobra opcja. Ogląda mnie trzy osoby, słuchajcie, a <laughs> przeciwnika ogląda siedem osób. Spoko. Dobra.
Próbujemy to zagrać ta... Ojej, ojej, on tutaj ma... Za szybko mi to umarło w ogóle. Mi się bardzo nie podoba. No dobrze. Jest też Prince po, po stronie naszego przeciwnika. No i zdążę uderzyć. Kurczę. No dobrze. Um... Nie mam kiedy tego balona nawet wyrzucić. No cholercia, nie mam go kiedy nawet zagrać. On tu gdzieś wrzuci, a może nie wrzuci. Dobra. Okej, może ten balon jest kluczowy teraz. No nie, kurczę Bela, on jeszcze zdążył. Dobra, raz zaatakował. No to chociaż tyle, chociaż tyle. Że ten raz, prawda? Dobra. Okej, mamy szansę to jeszcze wygrać. Mamy teraz dużą szansę to wygrać. I ja spróbuję, słuchajcie, coś zrobić, by, by tą waleczkę tutaj okiełznać, ale niestety, chyba, chyba nie. Niestety, on nie dojdzie mi tutaj. Szkoda, szkoda. No niestety, nie udało się. Przeciwnik się okazał lepszy. A było, było blisko. Gdyby ten balon, słuchajcie, tam uderzył, to faktycznie bylibyśmy w tym momencie e, na wygranej pozycji. Dobra. E, final battle. E, Okej, dobra, widzę, że teraz e, tutaj kolega się jakiś e, z naszej drużyny bije, tak? Tak, e, Lopso, dobra. Okej, to nasz jakiś ziomeczek. Ale e, czekajcie, e, wyjdę na chwilkę. No nie mów, że tylko jedna walka dziennie. Nie róbcie mi tego. No proszę, mordeczki, nie róbcie mi tego. No jak to jedna walka? Serio? O Boże, słuchajcie. Jedna walka dziennie. Jedna walka dziennie. Makabra. Słuchajcie, to jest jakaś makabra, bez kitu. To jest jakiś wstyd. Jedna walka dziennie, naprawdę?
E, to jest deck dla mnie, bo ma... Dobra. Okej, skopiujmy ten deck do Wardecku. Ale słuchajcie, jaka to jest bieda, naprawdę, czy będzie tylko jedna walka dziennie? Kurczę, no troszeczkę słabo, powiem wam szczerze, no myślałem, że tych walk będzie więcej, no słuchajcie. E, wiecie, nie no, generalnie spoko. E, oj, tutaj Loxok już troszeczkę chyba oberwał. Mm, generalnie spoko, nie? Nie mam, nie mam nic do tego, że, y, że, że to można oglądać, bo to jest fajne. To jest naprawdę fajne. Z tym, że to jest jeden mały problem. Słuchajcie, no jedna walka dziennie, no to tak, tak nie wiem, no. Koleś ma... pi-, dlaczego mamy... Dlaczego on wziął piąty level Wizarda? Co to za deck? Co on sobie za deck skopiował? A czy tu każdy może w ogóle wybrać sobie deck? E, czy to są nasze levele kart, czy, czy nie? No powinny być nasze, tak? Jak są w Wardecku. Dawaj, mordeczko, dawaj tam, lecisz. O Jezu, Mega Knight z Giantem, co to za połączenie, mordeczko? Tutaj jakiś poison, jakiś fireball, no nie wiem, cokolwiek. Ojej, ojej. Loxo, mordeczko, ale co ty wyprawiasz? Ciekawe, ile on ma w ogóle pucharków. Dobra, no nic. E, słuchajcie, wiecie co? Na pewno będzie trzeba zrobić jedną rzecz. Będziemy szukać już y, coraz lepszych przeciwników. No widzę, że tutaj cztery tysiące, serio? E, no tutaj, słuchajcie, naprawdę trzeba będzie poszukać lepszych ziomeczków do drużyny. E, ale powiem wam szczerze, no jest mi smutno, jest mi smutno, że tylko jedna walka dziennie, no to tak trochę słabo. Tutaj możecie sobie sprawdzić wyniki, na przykład Rubicon jest teraz na prowadzeniu. Mm, Wins Crowns, e, okej, dobra. My nie mamy jeszcze żadnego wina, tak? E, z tego co widzę, mamy dwie przegrane, szkoda. E, no ale słuchajcie, tylko jedna walka. Kurde, słabo według mnie. No ja bym zrobił coś takiego, że tych walk by było przynajmniej pięć, nie? Żeby ludzie sobie mogli powalczyć między sobą. A tak wiecie, jedna walka to tak, no troszeczkę słabo, nie? Tym bardziej słuchajcie, że e, ja w tym momencie mam klan dla widzów, tak? Czyli dla e, osób niekoniecznie z jakimiś super pucharkami, e, z super umiejętnościami, tylko po prostu dla widzów. Ale widzę, że to trzeba będzie po prostu zmienić, nie? E, No sorry, słuchajcie, ale zrobimy jakieś, jakieś wymaganie, przynajmniej cztery tysiące e, pucharków, czy tam cztery tysiące dwieście, przynajmniej e, załóżmy ten dwunasty level. E, I tak e, zrobimy. No dobrze, daję, słuchajcie, wymaganą liczbę e, trofek cztery tysiące w tym momencie, e, z tym, że fajnie by było, żebyście mieli przynajmniej jedenasty level, nie? To jest takie, takie optimum. Słuchajcie, według mnie opcja słaba, jedna walka, no to taka... No, No nie wiem, no ja się nie nacieszyłem, no i co? I co teraz mam robić? No nie wiem. Aj, no słabe to jest, słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie znać, co o tym sądzicie, według mnie jedna walka to jest zbyt mało, może, nie, może niektórym wystarczy, no ale dajcie znać. Do zobaczyska w kolejnych materiałach, siemaneczko mordy.